Jednym z trwałych materialnych efektów projektu Senior, który finansowany był ze środków norweskich, jest pięknie zmodernizowana i wyposażona rehabilitacja w polkowickiej przychodni. Jednak tak zwane działania miękkie to także coś, co zostało. Nie zakończono bowiem działalności wraz z końcem środków z projektu. Zgodnie z zapowiedzią burmistrza, który był obecny na podsumowaniu projektu, wiele działań finansowanych jest obecnie z budżetu gminy, po to, by seniorzy byli zdrowsi.
Kontynuujemy nasz projekt realizowany przez ponad dwa lata i kierowany do najstarszych mieszkańców naszej gminy, dla osób sześćdziesiąt plus oraz dla tych osób niesamodzielnych i przewlekle chorych. Codziennie od godziny trzynastej w naszej przychodni odbywają się zajęcia dla seniorów, zarówno w ramach klubu seniora, gdzie odbywa się terapia zajęciowa, ale również prowadzona jest rehabilitacja ruchowa i rehabilitacja psychologiczna. Zapraszamy wszystkich seniorów, którzy mają czas, chcą poprawić swoje zdrowie, chcą spędzić świetnie czas w dobrym towarzystwie do naszej przychodni, do gabinetu gerontologii, gdzie pani gerontolog codziennie przyjmuje seniorów, ustala plan działania dla nich, zarówno pod względem rehabilitacji psychologicznej, jak i rehabilitacyjnej. I te osoby zajęcia mają na bieżąco i właściwie tak na już.
To, co osoba starsza zrobić powinna, to zgłosić się do gabinetu gerontologii. Potem będzie mogła brać udział w ćwiczeniach czy zajęciach terapii manualnej, czy w zajęciach w pracowni ceramicznej. Nie trzeba samemu siedzieć w domu, warto skorzystać z możliwości, jakie w Polkowicach są dzięki zaangażowaniu środków budżetowych gminy. Ci, którzy z zajęć korzystają, nie kryją zadowolenia i zachęcają do udziału.
Ćwiczymy, bardzo zdrowe jesteśmy, wysportowane.
No ale tylko zajęcia sportowe? Czy jeszcze coś robicie?
Jeszcze chodzimy na kijki, różne takie mamy pogadanki z psychologiem.
Mhm. A pracownia ceramiczna też, tak?
Pro- Tak, też robimy z gliny talerze, różne wazony, różne, proszę zobaczyć, jakie ładne.
Mhm. No i komu by pani poleciła te spotkanie?
No wszystkim starszym osobom, które mają życzenie chodzić, mają czas na to, nie ma co siedzieć w domu.
Gimnastyka dostosowana do możliwości osób starszych to z pewnością dobry początek dnia. To poprawiona bądź utrzymana sprawność. To także spotkanie w miłym towarzystwie, być może nowe znajomości, a nawet przyjaźnie.